Dzień dobry, witam ze stacji Katowice. Katowice. Mamy osobowy przyspieszony Kolei Śląskich do Wisły Głębce, Intercity Silesia. Będzie trochę ciekawych składów. Elf Kolei Śląskich z pociągiem osobowym z Gliwic do Częstochowy. Proszę, mamy również skład towarowy E D siedemdziesiąt cztery zero zero jeden, Impuls oraz Intercity Silesia do Warszawy Wschodniej. Rusza skład próżnych węglarek. Niestety nie dowiemy się, jaka lokomotywa go prowadzi. Słabo widać, ale byczek, byczek prowadzi skład towarowy. Godzina na stacji Katowice. Jak słyszycie, mamy zapowiedzi megafonistki, żywego człowieka, co mi się bardzo podoba. E P zero dziewięć zero dwadzieścia cztery do Warszawy Wschodniej z pociągiem Intercity Silesia. Pociąg Polregio E N pięćdziesiąt siedem dwa tysiące sześć do Kozłowa. Wszystkiego się nie da naraz nagrać. Ucieka nam impuls do Wisły Głębce. Jazda manewrowa dla E D siedemdziesiąt cztery. Pociąg Intercity Sztygar z Lublina przez Kielce do Katowic. Stacja Katowice znajduje się tuż obok Galerii Katowickiej i ta stacja to cztery wyspowe perony. E P zero dziewięć odpalona i startuje punktualnie.
Ciekawe, czy zadziała. A, nie. Wjeżdża Elf Kolei Śląskich, pociąg osobowy ze Zwardonia kończy bieg. Czyściutki, piękny kibelek. Spółka Polregio. Około minuta do odjazdu tego pociągu. Póki co pociągi są bardzo punktualne. dwunasta zero dwa startuje kibel. Jeszcze jakiś pan chciał wsiąść, ale za późno. A może nie? A może nie? Zobaczcie, jaki uprzejmy mechanik. Wjeżdża T L K Galicja do Krakowa Głównego. No i rusza po raz drugi kibelek, który zabrał dodatkowego pasażera. Bardzo miło. Wagon trzy pięć dwa pociągu T L K Galicja. Postój około pięć minut. Oj, nie mam tutaj nawet minuty wytchnienia, tyle się dzieje. Teraz mamy przejazd drezyny. Pociąg T L K Galicja. Szczególnie interesujący jest drugi wagon. Kolejna epoka odpalona i startuje. I oto nasz wagon numer dwa, licząc od początku składu.
Czterowagonowa Galicja. A my oglądamy wjazd E P zero dziewięć zero dwanaście z Intercity Porta Moravica, a więc wagon panoramiczny za chwilkę zobaczymy. Szwajcarski wagon panoramiczny chwilkę. Stoi tutaj jeszcze Porta Moravica. Wagon z Grazu do Przemyśla numer trzysta pięćdziesiąt dwa. Robimy przejście przez wagon panoramiczny, a zobaczmy, jak to wygląda z pozycji pasażera. Wow, tyle powiem. Jest to niesamowite. To jest wagon pierwszej klasy, ale to dobrze wydane pieniądze. Grupa wagonów polskich jedzie na trasie Bohumin-Przemyśl Główny. Dosłownie dwie minuty zostały do odjazdu. E P zero dziewięć zero dwanaście. Z toru dziesiątego przy peronie czwartym odjedzie Intercity Porta Moravica. I nie muszę tego mówić, ze szwajcarskim wagonem panoramicznym. Szwajcarskie wagony oraz ten najbardziej nas interesujący, czyli panoramiczny klasy pierwszej i wagon austriacki na końcu. Wagony z Bohumina to wagony pol... Ja nie do pana mówię.